Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dziś chciałabym, żebyśmy sobie porozmawiali o reportażu Caitlin Hale Slenderman, internetowy demon, choroba psychiczna i zbrodnia 12 dwunastolatek. Reportaż to nie jest gatunek, po który sięgam najchętniej i najczęściej, ale lubię od czasu do czasu wyjść ze swojej strefy komfortu a te reportaże True crime, to jest akurat ta odnoga reportażu, który interesuje mnie najbardziej. I teraz tak, o co, o co tutaj, co jest przedmiotem tego reportażu? W, 2004, w 2014 roku 13 nastolatki, Morgan, Bella i Anisa umawiają się na nocowanie w domu w jednej z nich, mianowicie Morgan, gdyż Morgan obchodzi urodziny. 12 urodziny właśnie obchodzi i z tej e, okazji zaprosiła koleżanki na nocowanie. Ale <gryw> wielu z nas. E, Organizowało w swoim życiu dla przyjaciół nocowane imprezy z różnych okazji albo bez okazji i nikt o nikim z nas reportażu nie napisano. Natomiast o Morgan, Anisie i Belli, czy też Peyton, bo dziewczynka miała na imię Peyton, ma na imię Peyton, a swego czasu wołano na nią Bella, Kathleen Hale napisała reportaż, gdyż Morgan zaprosiła Anisę i Belle do swojego domu na nocowanie z myślą, że razem z koleżanką tej samej nocy zamordują po prostu Belle, składając ją jakoby w ofierze Slendermanowi i następnie wyruszą do. Wyruszą do Slendermansion i tam pozostaną służąc właśnie Slendermanowi. Kim też jest Slenderman? Tutaj trzeba zacząć od wyjaśnienia, że w 2014 roku dwie z tych nastolatek, czyli właśnie Anisa, bo od niej się zaczęło, pasjonowała się creepypastami. Creepy pasty to są takie. Krótkie historyjki to były takie opowiadania dotyczące różnych strasznych treści. Slenderman to natomiast taki ni to człowiek, ni to demon w czarnym garniturze, pod krawatem, chudy, bez twarzy, z mackami i Slenderman... Rzekomo został, został gdzieś tam uchwycony na jakimś zdjęciu przy placu zabaw, gdzie obserwował dzieci, i tak wokół niego narosła miejska legenda. Zaczęto tworzyć właśnie historię o Slendermanie, który jakoby prześladuje, morduje dzieci, i właśnie gdzieś tam głęboko w lesie. W Slender Mansion, mieszka, i wysyła swoich różnych pomagierów, żeby łapali dla niego, czy też mordowali różnych ludzi, głównie dzieci. No i Anisa się tymi historyjkami pasjonowała. Pokazała je morgan, kiedy się zaprzyjaźniły. Morgan zaczęła się w to wczytywać i tak bardzo się nakręciła. Że zaproponowała Anisie, to znaczy Anisa twierdzi, że to Morgan jej to zaproponowała, Morgan twierdzi, że to był pomysł Anisy. W każdym razie no, dziewczyny ustaliły, że, że zamordują właśnie Belle. O ile w nocy nie starczyło im odwagi na dokonanie tego czynu, nad ranem rano zaproponowały, że pójdą na spacer do parku. I tam też głównie Morgan, Anisa, Anisa patrzyła na całe to zajście. Morgan 19 razy ugodziła koleżankę nożem kuchennym zabranym z domu i zostawiły ją, zostawiły ją na pewną śmierć i ruszyły poboczem drogi do, do lasu ku, ku Slendermansion, bo, bo uznały, że ta ofiara złożona Slendermanowi sprawi, że tutaj demon pozwoli im właśnie w Slendermansion zamieszkać i zostać, zostać pomagierami, tak, tak jak inni występujący w historiach o Slendermanie. I zanim złapała je policja, dziewczynki przeszły, przeszły właśnie 15 km. A potem podczas przesłuchania wyznały właśnie, że zrobiły to trochę z obawy o własne życie i o życie własnych bliskich. Zrobiły to w ofierze dla Slendermana. I teraz tak. Trochę brak mi narzędzi, bo o ile. O ile umiem powiedzieć, jeżeli chodzi głównie o literaturę popularną, ale też o literaturę piękną, czy mam do czynienia z dobrą książką, czy nie, to jeżeli chodzi o reportaże, to do ich oceny ja nie jestem dziennikarką, nie studiowałam nigdy dziennikarstwa. Tutaj pewnie dziennikarze lepsi byliby w umiejętności ocenienia, czy mamy do czynienia z dobrym reportażem, czy też nie. No jest to reportaż z całą pewnością oparty na siedmioletnich badaniach autorki. Ona tutaj dociera między innymi do zapisów stenogramów z procesu, rozmawia z rodzicami wszystkich trzech dziewczynek i jest to reportaż, który właśnie po trosze opisuje te dziewczynki, każdą z nich, z jakiego środowiska się wywodziły, w jakich rodzinach i warunkach dorastały. Opisuje poniekąd samą zbrodnię i przede wszystkim głównie skupia się na tym, co się po tej zbrodni stało, to znaczy o procesie sądowym. O tym, jak wygląda sądzenie młodocianych przestępców w Wisconsin, bo tutaj trzeba wam wiedzieć, że mimo że w, dokon w momencie dokonania zbrodni te dwie dziewczynki miały 12 lat i ofiara również była 12-letnia, to one były sądzone jako osoby dorosłe, gdyż w Wisconsin jest takie prawo. Że właśnie dorosły czyn sprawia, że można nieletniego sądzić jako dorosłego, i tu pojawił się ten problem, że no, istniała bardzo duża szansa, że te dwie dwunastolatki trafią po prostu dla, do więzienia dla osób, dla osób dorosłych. I w związku z tym, jeżeli będą sądzone jako osoby dorosłe, to mogą nawet dostać 65 czy lat więzienia, czy po prostu no jakby dożywocie niemal. Mimo tego, że no szłyby do więzienia jako dwunastolatki. Po trosze jest to książka o samej zbrodni, ale przede wszystkim przede wszystkim jest to właśnie książka o absurdach amerykańskiego systemu prawnego, o tym właśnie, jak rodziny walczyły o te nastolatki o to, żeby nie były sądzone jak osoby dorosłe, o właśnie absurdach prawa, bo włosy mi stanęły dęba, jak się dowiedziałam, że w Wisconsin jest na przykład takie prawo, które zezwala dzieciom pić pod warunkiem, że będą to czyniły pod okiem osób dorosłych. Czyli dziecko w sumie może żłopać alkohol pod warunkiem, że mamusia patrzy. Ach, przepraszam, że pozwoliłam sobie na sarkazm. E, więc powiem Wam, że do końca nie jestem przekonana. Jaki, jaki mam stosunek do, do tego, że osoba nieletnia jest sądzona jako dorosła, bo tutaj to prawo tłumaczy się tym, że jeżeli nieletni jest sądzony jako nieletni, no to trafia do zakładu karnego tylko do 18 roku życia i czy do 21, bo w Stanach jest się chyba pełnoletnim w momencie skania 21 lat. Nie wiem, czy to się też nie różni w zależności od stanu. W każdym razie w momencie pełnoletności Taki delikwent wychodzi na wolność, i tutaj tłumaczono to właśnie tym, że jeżeli mamy do czynienia z osobowością psychopatyczną, to nieważne ile taka osoba będzie miała lat, ona wciąż stanowi zagrożenie dla społeczeństwa i w związku z tym no, mamy jakoby prawo no, chronić społeczeństwo przed takimi jednostkami. I tutaj muszę przyznać, że taki argument rzeczywiście do mnie trafia, bo e, tak one miały 12 lat. No przyjmijmy 21 jako pełnoletnia, w gorszej, w gorszej sytuacji 18. E, jeżeli 21, no to 9 lat zakładu karnego dla, no dla dziecka. No tutaj przytaczane są różne. Różne badania, że mózg dziecka nie działa tak jak mózg dorosłego, w związku z tym do 25 roku życia nie jesteśmy dobrze w stanie ocenić i przewidzieć konsekwencji naszych działań. Więc te dwie młode, małe dziewczynki nie były w stanie, no jakby niby rozumiały, co robią, ale, ale jakby no nie, nie rozumiały, biorąc pod uwagę. No, rozwój ich mózgu w tamtym momencie. Tutaj są przytaczane właśnie różne badania, jak, jak to wygląda wśród, wśród dzieci, jak dzieci prze, no, przewidują konsekwencje swoich czynów, czyli głównie właściwie nie przewidują. Ale druga strona przytaczała, że pojęcie dobra i zła było im obu znajome i rozumiały, że. To, co robią, jest złe i że spotka je za to kara. Na dodatek były przekonane, że w ich stanie obowiązuje kara śmierci, więc były przekonane, że jeżeli zostaną złapane, to, to same poniosą śmierć, a i tak to zrobiły. Więc e... i tutaj wchodzi, wchodzi jeszcze jeden bardzo ważny aspekt. Nie wiem, czy mogę to mówić, no bo to jest poniekąd spoiler, ale powiedzmy, że może tak. Jest tutaj bardzo duży fragment, który mówi o tym, jak zakłady karne opiekują się osobami chorymi psychicznie i jak w ogóle osoba chora psychicznie, która popełni przestępstwo w swoim stanie, w stanie emocjonalno-duchowym, nie w stanie, jako że tak powiem, jednostka administracyjna, o to mi tutaj chodzi. Jak może zostać potraktowana, co ją czeka, jakie możliwości daje, a jakich nie daje państwo, jak zostaje potraktowana osoba chora psychicznie, która jest nieletnia, ale która jednocześnie jest sądzona jako dorosła, całe te zawiłości, są tutaj są tutaj właśnie pokazane więc jest to pod tym względem naprawdę bardzo ciekawe wydaje mi się, że to jest kawał naprawdę niezłej reporterskiej roboty chociaż tak jak mówię no mnie osobiście brakuje narzędzi, żeby fachowo ocenić, czy mam do czynienia z dobrym reportażem czy nie. Jest to w każdym razie Mniej reportaż o, o samej zbrodni, o pastach o slendermenie, nawet mniej o tych dziewczynkach, bo, bo jak na rzecz tego kalibru, którą te dwie zrobiły, tej trzeciej, to tak naprawdę o nich samych jest tutaj stosunkowo mało, a skupiamy się właśnie na systemie prawnym i systemie opieki zdrowotnej. Stanów Zjednoczonych wobec e, dzieci sądzonych jako dorosłych. O, może tak. Ciekawa książka, poznawczo- bardzo wartościowa książka, tylko właśnie należy się nastawić na to, że tego true crime, którego się spodziewamy, Bardziej idziemy w stronę true, niż tak, w stronę co się wydarzyło, jakie były tego konsekwencje i jak Ameryka do tego podchodzi, niż na, niż na tej crime, bo, bo samej tej zbrodni tutaj w tym reportażu jest właśnie stosunkowo mało. Jak zwykle bardzo serdecznie prosiłabym Was o lajki. Kto jeszcze nie zasubskrybował kanału, to. Serdecznie zachęcam, żeby to zrobić. Dziękuję za, za wszystkie kciuczki w górę, z góry. Dziękuję za wszystkie ewentualne komentarze. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego razu. Cześć!